Władze podjęły desperacką próbę walki z wirusem, ale czy przydała się ona na wiele? Jak wygląda kwarantanna w Wuhanie? No, chodzi o to, że miejsca przeznaczone na taką kwarantannę są często przepełnione i oczywiście każe się ludziom zostać, którzy okazało się, że mają temperaturę, zostać w domu. No i wygląda to w taki sposób, że przyjeżdża ekipa i całe mieszkanie po prostu jakby czy deskami zabijają, żeby nie można było stamtąd wyjść, czy po prostu jeżeli drzwi są metalowe, to zaspawają drzwi, okna i tak dalej. No młodsi mogą się tam wydostać przez jakieś oczywiście inne części, ale starszy człowiek już nie wyjdzie i jest zmuszony po prostu poczekać, aż się ta y, kwarantanna skończy i przy, ktoś sobie z władz przypomni i przyjedzie ewentualnie ich otworzyć, co może trwać dwa tygodnie, trzy, cztery albo i więcej, zależy jak się tam komuś spodoba. No być może niektórzy ludzie samotni są też wtedy pozostawieni na śmierć głodową.
把门洞都焊死了，不让出屋了。下一个就是我们六号楼了，就是我家了。
妈，搁七号楼的门都焊死了，想出你想出来，就留一个小窗户送菜，还要付钱呢，还买烟呢，你看有戏。
这门已经封好了，我日你妈就能开这么大。只能开这么大，不对呀，人出不去啊，小孩可以跑。
Najgorsze zaś w systemie komunistycznym jest to, że nawet jak w takiej sytuacji chciałoby się pomóc, to człowiek musi się zastanowić, czy warto. Dlaczego? Otóż kiedy zaczęło się na początku czy połowie stycznia roznosić powoli po Chinach i wśród społeczności chińskich na świecie, że w tym Wuhanie zaczyna panować taka choroba, znaczy nie wiadomo jeszcze jaka choroba, ale że zaczyna coś takiego tam się dziać, no to bogaci Chińczycy, którzy pochodzili z tamtych terenów, się skrzyknęli i tak z samego, samych Chin, jak i z zagranicy i zorganizowali dosyć duży transport właśnie takiej pomocy po prostu, tych środków zabezpieczających, czyli tych maseczek i takiego rodzaju właśnie sprzętu, jak się wydawało, że jest potrzebny po prostu w tym momencie. No i co się okazało, ten sprzęt przyszedł do Wuhanu, ale zamiast zostać rozdystrybuowany pomiędzy ludzi, okazało się, że władze zmieniły mu jakby specyfikację na pomocową, na, przejęły po prostu to i zaczęły normalnie rozprzedawać ten sprzęt do innych dzielnic Chin albo tam, gdzie, gdzie było po prostu potrzebne. Także no, w, w komunie po prostu nawet pomoc specjalnie się nie opłaca, bo zostają te środki po prostu przez rządzących zatracone.
Pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego roku światowe media obiegła kolejna dosyć niepokojąca wiadomość, która jakby polega na studiowaniu sytuacji ogólnej w Chinach. To znaczy co? Trzech dostawców usług, jeżeli chodzi o mobilne telefony, czyli China Mobile, China Telecom i China Unicom, podały dane ich po prostu działalności akurat w tym okresie tych trzech pierwszych miesięcy nowego no, roku, czyli styczeń, luty, marzec. I z tych danych wynikało, że te firmy straciły dwadzieścia jeden milionów użytkowników w tym czasie, czyli jakby po siedem milionów na miesiąc. I jakby powiedzmy no, w tyle kont. Nawet jak na Chiny jest to dosyć duży odsetek. No a jak wiadomo, Chińczycy używają telefonów czy do po prostu do wszystkiego, do, do płacenia rachunków, do płacenia za bilety i, i posługują się w, w codziennym życiu po prostu bardzo często tymi telefonami, także taki spadek jest bardzo niezwykły. Wzięli się za to specjaliści od telekomunikacji, którzy te dane przejrzeli od każdej strony i wynikło, że no można to wyjaśnić właśnie tą sytuacją związaną z koronawirusem, pewną część z, z ekonomia, że niektórym po prostu nie stać już na, na używanie takiego telefonu i tak dalej, i tak dalej. No ale wyszło im, że zostaje sześć milionów przypadków ludzi, których nie można było wyjaśnić, dlaczego akurat zrezygnowali z telefonów. Tak mówią specjaliści. No i Teraz pytanie jest, czy te dane, które nam podają Chińczycy dotyczące zmarłych w Chinach, są naprawdę prawidłowe. Tym bardziej, jeżeli porówna się to jeszcze z innymi danymi, które wyciekły wcześniej, o tym, że we wcześniejszych fazach akurat tej epidemii rząd chiński zaniżał dane i to często dzienne, dzienne po prostu te, które podawał W H O, zaniżał czasami o pięćdziesiąt dwa razy. Czyli dane musiały być tragicznie wysokie po prostu. Wynikająca z przebadania sytuacja, jakby powiedzmy sprawa, no ale bardzo niepokojąca właśnie do tego, co się naprawdę w Chinach dzieje, jaka jest liczba prawdziwych ofiar. Tym bardziej, że nie może to być przypadkowo, bowiem firmy chińskie telekomunikacyjne stosują pewne określone jakby zasady, to znaczy ktoś nie może używać telefonu przez miesiąc, żeby został jakby powiedzmy spadł z tej listy po prostu użytkowników. Czyli te osoby nie używały tych, tych telefonów przez dłuższy okres czasu, zanim zostały skreślone. No nie odzywają się do tej pory, także to jest taki no, wyznacznik bardzo niepokojący tej sytuacji. Wśród zdesperowanych i zrozpaczonych mieszkańców Wuhanu pojawiło się też kolejne zjawisko. Zbiorowe wycia w nocy. Yy, po prostu w taki sposób ludzie zaczęli wyrażać swoje emocje zbiorowo, jak to ma miejsce właśnie na w Dalekiej Wschodzie, w Azji, gdzie po prostu indywidualizm jest bardzo jakby powiedzmy stłamszony i ludzie reagują jako powiedzmy masa. No i w tej masie też po prostu zaczęły się zbiorowe wycia, w czasie których ludzie przeklinali na przykład partię komunistyczną Chin, z kolei i drudzy śpiewali piosenki patriotyczne, jeszcze inni po prostu krzyczeli tylko po to, żeby ich było słychać, inni wyrażali swoją rozpacz i przerażenie, także była tam cała mieszanka po prostu kolorytów duchowych tych ludzi, którzy się w taki sposób chcieli wyrazić. Po prostu chcieli dać światu znać, że jeszcze są. Niektórzy krzyczeli także, że nie dadzą się chorobie i przejdą przez to. No ale w sumie jak się tego posłucha, mimo że nie ma to jeszcze aż takiego tra- tragicznego może wydźwięku, ale w... nie jest to normalnym zachowaniem i w sumie brzmi trochę jak przedsionek do piekła.
朋友们，我们小区这些人忍不住了，来听一下，在狂吼，不知道在吼啥，这一个片区都吼起来了，想出去啊！
那边又吼起来了，那边大家都睡不着啊。
Jak zaś wielkie emocje panowały wówczas wśród Chińczyków, niech świadczy to nagranie, które będzie pokazywało, w jaki sposób władza oszukała ich. To znaczy powiedziano im, że w mieście Hubei została zakończona kwarantanna. Ludzie zatem wyszli z tego miasta, żeby no po prostu przełamać to poczucie, jak to się mówi, zamknięcia. I idąc po wiadukcie zetknęli się po prostu z kordonem policyjnym, co wywołało u nich właśnie tak agresywną reakcję, że władza ich oszukuje.